Matury wreszcie się rozpoczęły. W związku z pandemią koronawirusa w tym roku egzamin dojrzałości odbył się wyjątkowo późno.
Bardzo długo ci młodzi ludzie byli trzymani w niepewności, kiedy będą pisać ten egzamin maturalny.
Inną zmianą, tym razem w procedurze egzaminacyjnej, był brak matur ustnych. Jak się okazało, ani nauczyciele, ani uczniowie za nimi nie tęsknili.
Brak matur ustnych organizacyjnie na pewno ułatwił nam tutaj pracę.
Duża oszczędność stresu, na który bylibyśmy narażeni. Myślę, że jesteśmy w dobrej sytuacji.
Kolejnym ułatwieniem dla wszystkich był brak młodszych klas w murach szkół, gdyż nadal obowiązywało zdalne nauczanie. Natomiast pozornym utrudnieniem były obowiązkowe maseczki.
Uczniowie w maseczkach muszą przebywać tylko w sytuacjach bezpośredniego kontaktu, czyli przy wejściu do sali egzaminacyjnej. Natomiast po zajęciu miejsc uczniowie mogą ściągnąć środki ochrony osobistej, więc czują się w miarę swobodnie.
Jeśli chodzi o pozostałe środki bezpieczeństwa zalecane przez Głównego Inspektora Sanitarnego Ministerstwa Zdrowia, jak i Ministra Edukacji Narodowej, w naszym powiecie wszystkie zostały spełnione.
Pisano matury w większej ilości sal, nie tylko na sali gimnastycznej. Większość e, nauczycieli była akurat w komisjach egzaminacyjnych.
Uczniowie i nauczyciele zostali wyposażeni w środki ochrony osobistej. Na szczęście nikt nie został tą sytuacją zaskoczony. Wicestarosta Paweł Kobielusz ma nadzieję, że zmiany proceduralne w tegorocznych maturach, czyli również brak egzaminów ustnych, nie wpłyną negatywnie na dalszą karierę naukową absolwentów szkół powiatowych.
Myślę, że tu jest rola również Ministerstwa zarówno Edukacji Narodowej, jak i Nauki i Szkolnictwa Wyższego, aby w odpowiedni sposób w oparciu tylko o te egzaminy pisemne, maturalne, zrobić, przeprowadzić rekrutację na wyższe uczelnie.
Póki co egzaminy potrwają do dwudziestego dziewiątego czerwca.
Pierwszy dzień matur odbył się bardzo spokojnie, przebiegał bardzo spokojnie, chociaż budził wiele emocji.
Emocji rzeczywiście nie brakowało, chociaż niektórzy potrafili zachować iście stoicki spokój, a stres puścić w niepamięć.
Wydaje mi się, że było teraz tyle tego wolnego, że jakoś nie było czasu na to. Już się tak chyba każdy wyluzował.
Ale nie, no wszystko będzie dobrze. Wszyscy żeśmy się uczyli.
Mam nadzieję po prostu, że mi dobrze pójdzie i tyle.
Pierwszego dnia maturzyści zmierzyli się z weselem Stanisława Wyspiańskiego lub z wierszem Anny Kamińskiej pod tytułem Daremne. Czy takie były przewidywania uczniów?
Oj, nie wiem, właśnie to jest taka jedna wielka zagadka, nie wiem, czy temat się powtórzy, czy nie, ale myślę, że może Pan Tadeusz, Wesele, coś takiego.
Mam nadzieję na zbrodnię i karę, bo dobrze się czuję w tym temacie.
Jakoś się tam <laughs> nie nastawiam, żeby było tylko jedno, tylko starałem się wszystko powtórzyć, więc...
Szczerze, obojętne. Byle napisać to.
I będzie dobrze.
Ostatecznie pierwszy dzień matur, jak każdy inny dzień w roku, również przeminął.
Nie miałam problemów z napisaniem tematu rozprawki. Ucieszyłam się, bo byłam przygotowana, także no, zrelaksowałam się nawet w pewnym momencie tam, jak mi już dobrze zaczęło iść.
Podczas tegorocznych egzaminów dojrzałości szkoły powiatowe pilnowała policja.
Pojawiły się w naszych placówkach maile związane z różnego rodzaju zagrożeniami, natomiast nie zakłóciły te maile przebiegu egzaminów maturalnych. Wszystko odbyło się zgodnie z planem.
Wyniki już niebawem.